Najlepsze, co tak naprawdę możesz dla siebie zrobić, to nauczyć się milczeć. Nauczyć się, że nikt nie musi wiedzieć tego, co planujesz. Nikt nie musi wiedzieć, dokąd zmierza twoja droga i co chcesz w życiu osiągnąć. Uwierz mi, że czym mniej ludzi wie, tym mniej ludzi będzie chciało ci to zepsuć. A niestety tak to działa, że jak ktoś widzi, że ci się powodzi lepiej, to chcąc nie chcąc, i tak będzie robił ci pod górkę. Dlatego naucz się milczeć i szanować to, co masz. Naucz się dążyć do własnych celów samemu. Bo ty nie potrzebujesz publiki, oklasków, ani nikogo, kto będzie za tobą biegał i namawiał cię do tego, żebyś poszedł krok dalej. To twoja decyzja doprowadziła do tego, że czegoś chcesz. To teraz zrób drugi krok i to osiągnij. Pamiętaj, nie jesteś tutaj po to, żeby się komukolwiek podobać. Nie jesteś na tym świecie po to, żeby komukolwiek imponować. Jesteś na tym świecie po to, aby wygrywać. Dla siebie, a nie dla innych. Dlatego powstrzymaj się przed opowiadaniem o tym, jak to dobrze ci idzie. Pamiętaj, że znajdzie się dziesięciu, którzy zniszczą ci to. Tylko i wyłącznie dla zabawy. Bo ludzie są tacy, że jak mi nie wychodzi, to tobie też nie będzie. Dlatego szanuj swój sukces i szanuj siebie. Pozdrawiam.